Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Red Alert. Jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. W dzisiejszym odcinku atakujemy Bornholm. Tak więc zapraszam, moi drodzy. I szczerze nie pamiętam, czy to była to misja komandowska, czy misja z bazą, ale raczej nie, bo większość misji alianckich jest misjami z bazą, a druga część jest... Znaczy alianci mają tylko dwie takie misje komandowskie hardkorowe i one są pod koniec gry. No, zaczynamy! I znowu misja bez e, briefingu na filmiku, bez naszych e, dzielnych generałów przełożonych. E, za to dostajemy znowu rozkaz pisemny. Do kwatery dowództwa lądowego szesnaście. Ściśle tajne. Do dowództwa polowy A dziewięć, czyli do nas. Przechwycony radziecki komunikat wskazuje, że ich badania nad żelazną kurtyną ucierpiały na skutek działań szpiegowskich. Doskonale, doskonale dowództwo. Wiedzieliśmy, że komunikat wyszedł z tajnej radzieckiej bazy na Bornholmie. O, nie myliłem się, proszę bardzo. Zbadaj możliwe związki z badaniami nad żelazną kurtyną, zajmij centrum radarowe i zniszcz stocznię okrętów podwodnych. Kod potwierdzenia jedenaście trzydzieści osiem. Koniec transmisji. E, tak, ta misja, e, którą będziemy teraz rozgrywać, pomyliłem się z poprzednią. E, jak już mówiłem, e, kampanii alianckiej nie pamiętam do, tak dobrze jak radzieckiej. Nomen, nomen. Nie wiem. Może dlatego, że kampanię, że bardziej wolałem grać ruskimi, a może to dlatego, że bardziej zapadała mi w pamięć, jak pierwszy raz grałem, znaczy pierwszy raz od dwudziestu lat grałem w tą grę. E, W tą grę grałem pierwszy raz od dwudziestu lat właśnie całkiem niedawno na remasterze. Bardziej kampania sowiecka mi zapadła w pamięć niż aliancka. Może dlatego, że e, zanim wyszedł remaster i po tym jak straciłem swoją kopię Red Alerta, e, to dużo oglądałem Zagrajmy z tej gry i może dlatego zapadła mi w pamięć bardziej radzieckie misje niż alianckie. No nie, różnie, nie wiadomo. Dość powiedzieć, że zaczynamy nową misję.
Reinforcements have arrived.
I o kurda mać, to będzie ta misja.
Yes, sir. Acknowledged.
Okej.
Vehicle reporting.
Okay.
Yes, sir. Acknowledged.
Eee, kanonierka, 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 kanonierka. Na razie same kanonierki, dobrze.
Awaiting order. Acknowledged.
Niech one tutaj się nam e, e,
Reporting. Yes, sir. Affirmative. Affirmative. Acknowledged. Yes, sir.
ogarną.
Affirmative.
Zróbmy sobie mały zwiat. O kurde. Jakieś dziwne wrażenie, że tutaj zaraz wróg przyjedzie sobie z grupą dosyć solidnych jednostek, więc
Vehicle report. Affirmative. Vehicle affirmative. Yes, sir. Vehicle reporting.
rozstawmy może nasze tu...
Acknowledged. Yes, sir. Reporting. Affirmative. Yes, sir.
No, a ty się tutaj znalazłeś, co?
Yes, sir. Yes, sir.
Dobra.
Affirmative. Vehicle reporting.
New construction options.
Rozstawmy M C V i jedziemy.
Building.
Reporting. Affirmative.
Teraz tak,
Construction complete.
Affirmative.
e, tutaj i tutaj jest, mamy e, plażę, co oznacza, że nasza tutaj baza
Acknowledged. Acknowledged.
New construction options.
jest e, vulnerable,
Building.
Awaiting orders.
czyli wrażliwa na ataki wroga.
Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir.
E,
Construction complete.
Affirmative.
ustawmy sobie w takim razie tak nasze jednostki, żeby wróg nie miał e, jak najmniejszych szans na
Yes, sir. Acknowledged.
New construction options.
zdesantowanie się w tym rejonie.
Building.
O, <laughs> dzień
Awaiting order. Affirmative.
Our base is under attack.
dobry!
Construction complete.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Vehicle reporting. Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
Nasi, te, nasze jeepy poradzą sobie całkowicie dobrze z piechotą.
Acknowledged. Acknowledged.
New construction options.
O kurde, oj, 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 dużo, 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 dużo osób.
Yes, sir. Acknowledged.
Dużo osób, a to oznacza, ojej, ojej, tu, tu jest rakieta V dwa.
Affirmative. Acknowledged.
Trzeba ją zniszczyć jak najszybciej.
Reporting. Affirmative. Acknowledged.
No więcej wasz matka nie miała do cholery
Building.
Yes, sir.
jasnej, no.
Affirmative.
Our base is under attack. Construction complete. Cannot deploy here.
Odczepcie się od mojej bazy do cholery!
Building. Construction complete. Building.
Zbudujmy rafinerię, zanim się to skończy tragedią.
Building. On hold. Cancelled.
Yes, sir. Acknowledged.
Okej. Spokojnie. Spokojnie. To jest jedna z trudniejszych misji alianckich.
Yes, sir. Affirmative. Affirmative.
Um.
Acknowledged. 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 Affirmative. Affirmative. Acknowledged.
Construction complete.
Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
O, dzień dobry.
Reinforcements have arrived. New construction options.
O, mamy wsparcie. Świetnie.
Vehicle reporting. Affirmative.
Dodatkowe czołgi, dodatkowe jeepy, dodatkowe wszystko.
Yes, sir.
Bardzo super.
Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged. Very well. Yes, sir.
Eee, wycofajcie się może, co?
Affirmative.
Building.
Zróbmy jakąś tutaj solidniejszą obronę przeciwpiechotną.
Construction complete. Building. Low power. Our base is under attack. Construction complete. Building. Insufficient funds.
Yes, yes, sir. Affirmative.
Więcej was zapchana matka nie miała.
Construction complete.
Awaiting reporting. Affirmative.
Dobra.
Building. Structure sold.
Awaiting orders. Agreed.
Dobrze, moment, moment, moment.
Construction complete.
Tu będą przypływały też wrogie transporty, więc one będą, yy, znaczy one będą z piechotą, z tego co pamiętam, więc to trzeba też mieć na to uwagę.
Building. On hold.
Ale zanim to zbudujemy, zbudujemy sobie elektrownię.
Cancel. Building. Construction complete.
Yy.
Building.
Repairing.
To jest chyba też ta misja, w której dostajemy niszczyciele na podorędziu w końcu, tak?
Construction complete.
Tak jest, mamy niszczyciele. Dobrze, dobrze, niszczyciele, niszczyciele zawsze na propsie.
Building.
To, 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 to.
Construction complete.
To.
Building. Construction complete.
Dobra.
Building.
Dobudujmy jeszcze parę wieżyczek przeciwpancernych, co mogą atakować właśnie przepływające tutaj transporty nieprzyjaciela.
Construction complete. Building.
I możemy spokojnie już
On hold. Cancel.
odetchnąć ulgą.
Building.
Może jeszcze nie, ale...
Construction complete. Building. Insufficient funds. Construction complete. Training.
Dobra, zacznijmy budowę fabryki, bo bez fabryki tutaj jest daleko nie zajedziemy.
Building. Unit ready. Training.
Awaiting orders. Yes, sir.
Jest to kolego tutaj.
Affirmative. Vehicle reporting.
Tutaj dziobaj, bo tu będą właśnie wrogie jednostki się czaiły.
Reporting. Affirmative. Agreed.
Dobra, ponieważ to są same jednostki piechoty, to możemy ich piechotą rozwalić też.
Agreed. Yes, sir.
Unit ready.
Pozbędziemy się ich.
Training.
Agreed. Ready and waiting.
Unit ready. Training.
Awaiting orders. Agreed.
Szybko, sprawnie i bezboleśnie. O, o wow, come on! No, ja się coś takiego nie bawię.
Unit ready. Training.
Mam wrażenie jakieś nieodparte, że tutaj zaszło.
Awaiting yes, order. Affirmative. Affirmative.
Bo to się robi naprawdę denerwujące już w tym momencie.
Vehicle reporting. Affirmative.
Powiedziałem, kurde, we trzech, a nie w jeden! Bohater, kurna ma.
Acknowledged.
Unit lost.
O, jeszcze, kurde, tutaj.
Affirmative.
Insufficient funds.
Reporting. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged.
Our base is under attack.
Acknowledged.
Yes, sir. Affirmative. Affirmative. Affirmative.
Unit ready. Training.
Affirmative.
Unit ready.
Affirmative.
Training.
Okej.
Construction complete.
Fabryka wojenna tutaj w tym miejscu.
Construction options.
Koniecznie. Eee...
Building.
Zbieracz rudy. Mam artylerię, to jest artyleria, znaczy jednostka artyleryjska aliantów i ona y, jest skuteczna przeciw budowlom, to prawda, ale nie jest skuteczna przeciwko...
Yes, sir.
Our base is under attack.
Nie jest skuteczna po żadnym pozorem przeciwko y, jednostkom.
Agreed.
W żadnym pozorze nie jest skuteczna przeciwko jednostkom y, y, jednostkom...
Unit ready. Training.
Acknowledged. Agreed. Yes, sir. Affirmative.
Znaczy budynkom takim jak cewka Tesli chociażby.
Ready and waiting. Very well.
Jeden lekarz na razie musi mi starczyć.
On hold. Cancel.
Cała moc przerobowa do y, produkcji tego zbieracza rudy. Y, my tutaj też zbudujemy sobie dodatkowe czołgi średnie, one się nam przydadzą do wypadu.
Unit ready. Building.
Reporting. Acknowledged.
Do wypadu w tą stronę.
Insufficient funds.
Hmm. Teraz tak mi wpadło do głowy, że w sumie można by tutaj poinstalować e, rakietowych chłopców, bo tutaj będą rzucane regularne oddziały spadochroniarzy sowieckich i taki samolot e, ze spadochroniarzami może zostać przez nich zestrzelony.
Unit ready.
Tak, to się może udać.
Building.
Dobra, za, za dużo, za dużo mamy tego tutaj dziadostwa, dobra.
Yes, sir. Reporting.
Unit ready.
Acknowledged.
E, e,
Building.
Affirmative.
poślijmy te jeepy tutaj dwa. Uh-huh. Tu w tym miejscu, gdzie znajduje się radar, który mamy przejąć. Mam przejąć radar, tak? Tak, mam przejąć radar. Eee, takie były rozkazy zresztą.
Yes, sir.
Unit ready.
Affirmative.
Wiesz co, tutaj może kolego zacznij
Building.
Yes, sir.
dziobać, jednak mimo wszystko.
Yes, sir.
Eee,
Yes, sir. Affirmative.
może to być niebezpieczne dla twojego zdrowia, ale z drugiej strony to mamy ochronę piechoty, więc spokojnie, nic się takiego nie powinno stać. Ja bym nawet chętnie, kurde, wziął jednego jeszcze z jedną żniwiarkę. Dobra, nie, najpierw skupmy się na budowie czołgów, bo to jest... Yy... W tym momencie to jest priorytet. Eee...
Building.
Nawet powiedziałbym, że chcąc od, odciążyć tutaj naszą yy...
Unit ready. Construction complete.
Nasze czołgi skierować do akcji ofensywnych.
Building.
Reporting.
Powinniśmy nawet e, spróbować e,
Acknowledged.
Construction complete.
tutaj dobudować e, wieżyczki przeciwpancerne.
Building.
Yes, sir. Affirmative.
Insufficient funds.
Affirmative.
Zróbmy przede wszystkim
Construction complete.
Acknowledged.
też mały...
Reporting. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Yes, sir. Affirmative. Affirmative. Vehicle reporting. Acknowledged. Affirmative.
Zróbmy mały wjazd tutaj na chatę. Zróbmy małe sobie rozpoznanie terenu.
Affirmative. Acknowledged.
Dobudujmy jeszcze dwie te dwie, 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 dwie czołgi, tak, dwa czołgi.
Building. Training.
Yy, czemu nie?
Unit ready.
Tak, dobrze.
Building. Training.
Yes, sir.
Unit ready.
Reporting.
Dobra, panowie.
Affirmative.
Unit ready.
O szajse, Miki!
Training.
No tego to się nie spodziewałem, a to oznacza jedno, trzeba...
Reporting.
Tu są migi, to tutaj
Unit ready.
Acknowledged.
trzeba zastosować e, środki masowego rażenia
Reporting. Affirmative. Waiting order.
Unit ready.
pod postacią yy, przede wszystkim własnego radaru.
Building.
Waiting orders. Acknowledged.
Własnego radaru.
Affirmative. Reporting. Affirmative. Vehicle reporting. Acknowledged. Waiting orders. Acknowledged. Waiting order. Acknowledged. Yes, sir. Acknowledged.
Construction complete.
Affirmative. Acknowledged.
Własnego radaru i czego?
New construction options.
I dział przeciwlotniczych, ale też elektrowni.
Building. On hold. Cancel. Building.
Vehicle reporting. Yes, sir.
Construction complete.
Yes, sir. Affirmative. Vehicle reporting. Acknowledged.
Się zacznie, cholera, zaczęło się.
Affirmative. Affirmative.
Dobra, yy...
Acknowledged.
Silos needed.
Acknowledged. Affirmative. Vehicle reporting. Yes, sir.
Silos needed.
Affirmative. Vehicle affirmative. Yes, sir.
Silos needed.
Acknowledged. Affirmative. Waiting orders. Acknowledged.
pod żadnym, kurde, pozorem.
Acknowledged. Reporting.
Silos needed.
Acknowledged.
Unit lost.
Affirmative. Yes, sir. Acknowledged. Vehicle reporting.
Unit lost.
Acknowledged. Waiting orders. Reporting.
Unit lost.
Affirmative.
Acknowledged.
Pozwolić to proszę.
Silos needed.
Yes, sir.
Dobra, wiecie co, panowie,
Unit lost.
Affirmative.
wracajcie do bazy, bo to wam wyjdzie lepiej na zdrowie.
Unit lost. Building.
Teraz tak, zróbmy dział, zbudujmy przede wszystkim dział przeciwlotniczy, bo one tutaj mogą nam mocno mocno nabruździć.
Construction complete.
Teraz tak, linia czy gniazda, linia czy gniazda, zróbmy po linii.
Building.
Yes, sir.
Our base is under attack.
Yes, sir.
Construction complete.
Zróbmy po linii.
Building. Silos needed.
Po linii.
Construction complete.
Yes, sir.
O
Acknowledged.
Low power.
kur...
Repairing.
Vehicle reporting. Acknowledged.
Ja wiedziałem, że tutaj tak się skończy, dobra. Eee,
Building. Silos needed.
Yes, sir. Affirmative.
dobudujmy więcej jednostek.
Yes, sir.
Eee.
Affirmative. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged. Reporting. Affirmative.
Unit ready. Building.
Affirmative.
<laughs>
Acknowledged.
Unit ready. Building.
Acknowledged. Vehicle reporting. Affirmative.
Dobra, dobudujmy, dobudujmy elektro...
Building. Unit ready.
Bez elektrowni daleko nie zajedziemy.
Construction complete. Our base is under attack.
Awaiting orders.
Unit ready. Building.
Affirmative.
Unit ready. Building. Building.
Przydałby się warsztat naprawczy, to nie jest głupi pomysł tak naprawdę.
Unit ready. Building.
Yes, sir. Yes, sir. Waiting orders.
Insufficient funds.
Affirmative. Acknowledged. Acknowledged.
Wypier głupia żniwiarko z mojego pola surowcowego, to jest moje pole surowcowe.
Yes, sir. Acknowledged. Affirmative. Acknowledged. Affirmative. Yes, sir. Affirmative.
Unit ready.
O.
Building. Construction complete.
Się skończyło.
Yes, sir.
New construction options.
Yes, sir.
Unit ready.
Dwóch.
Affirmative. Awaiting orders. Affirmative.
No nie, dwóch za dwóch.
Vehicle reporting. Yes, sir. Affirmative. Yes, sir. Acknowledged.
Rozwalić mi tą żniwiarkę wrogą. Co to ma być? No.
Affirmative. Yes, sir.
Dobra, wracamy się.
Acknowledged.
Aha, wam... No tak, bo wam, wam kazałem...
Yes, sir. Affirmative.
Awaiting orders.
Affirmative.
Dobra, wy chwilowo nie należycie do grupy, zatem sformujemy ją, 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 ją sformujemy na nowo.
Yes, sir. Acknowledged.
Okej, nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle, nie jest, nie jest nawet tragicznie, jest, jest całkiem, całkiem dobrze nawet, bym powiedział.
Building. Construction complete.
Dobra, ee, dobrze, możemy spróbować zacząć budować niszczyciele, chociaż niszczyciel to jest trochę droższa inwestycja. Ja bym sobie tutaj bardziej zainwestował w e, żniwiarki.
Silos needed. Building.
Tak, silosy to jest dobry pomysł, bo silosy, mospanie, silosy, mospanie to są yy, to jest inwestycja na przyszłość, bo mamy póki co pięć tysięcy zapasu yy, surowca możemy uskutecznić.
Building. Construction complete. Building. Construction complete. Building. Construction complete. Unit ready. Building.
Tak, to jest, to jest do, dobre słowo.
Repairing.
Uskutecznić.
Construction complete. Building. On hold. Cancelled. Construction complete.
No i dodajmy jeszcze parę tutaj punktów.
Building. Construction complete.
Bo jeżeli tu się pojawią wrogie, te, wrogie, wrogie desantowce, to one będą głównie desantowały piechotę, tam nic, nic specjalnie groźnego, aczkolwiek no nie wolno lekceważyć przeciwnika, prawda?
Building. Construction complete.
Dobra.
Building.
Elektrownia.
Construction complete.
Elektrownia, elektrownia, elektrownię zbudujemy sobie to. No dobra, jeszcze
Building.
Construction complete.
Jeszcze parę nowych ee, działek. Dobra, ee, wiesz co, kolego, podziubaj tutaj, w tą stronę.
Awaiting orders. Acknowledged.
Yes, sir.
Byłbym bardzo wdzięczny, gdybyś tutaj wykończył. A ja zobaczę, ile już trwa, dwadzieścia trzy minuty nasza misja trwa. Dobrze, ee, wiecie co? Tak, to jest dobry moment, żeby ją zakończyć. Znaczy zakończyć odcinek. W związku z powyższym ja tego kończę. I widzimy się w następnym odcinku. Odcinku dwudziestym dziewiątym. dwudziestym dziewiątym? Tak, dwudziestym dziewiątym. Nie dwieście dziewięćdziesiątym, tylko dwudziestym dziewiątym. dwieście dziewięćdziesiątym to kurde, to jakbym nagrywał chyba po,
Mission saved.
po dziesięć minut odcinek. Dobra. Ja bym Julius Vandelf, to było Red Alert do następnego odcinka. Na razie, cześć.